Amerykanie mają kompleks Europejczyków. I już ci tłumaczę, o co chodzi. Słuchajcie, wiadomo, że w Polsce często mówimy o tym, że chcielibyśmy być w Stanach, tak? Nasze trendy często są właśnie sprowadzane ze Stanów. I my często mamy kompleks po prostu bycia Polakiem, co jest smutne. Ale wam powiem, będąc na studiach w U S A, razem z moimi europejskimi ziomeczkami, odkryliśmy, że to oni myślą, że w Europie jest lepiej. Podchodzimy do Amerykanów i się pytamy wprost, czemu wy jesteście tacy głupi? Z, wiecie, jakby oczekiwaniem, że będziemy po prostu prowadzić debaty, że to jednak oni są mądrzejsi, ale jest troszkę inaczej. Oni odpowiadają, że to prawda, jako Amerykanie jesteśmy, jesteśmy głupsi trochę od was. Ogólnie Ameryka jest pierdol... <laughs> Ja mówię, co kurwa? Na przykład nasze żarcie jest chujowe, co jest prawdą. No system edukacji też jest dużo gorszy niż w Europie. I ogólnie to Europejczycy są przystojniejsi od... Dobra, no tego nie powiedzieli, ale tak jest. Mamy fajne wartości, historię bogatą, piękne dziewczyny, super jedzenie. Prawda jest taka, że Polska górą i tyle. <laughs> Hehe, możesz zostawić tutaj obserwację i wbić na Insta. Dzięki.